Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek z cyklu Zagrajmy w RimWorld. A jesteśmy w zasadzie tuż po tym, co ostatnio się wydarzyło. Tutaj mamy naszych więźniów, rzadkie Trambo. O, trudno. A obszary Reality Point. Dobra, już nie będzie. Śmiertelna choroba tu. Raczej opatrzeni ty. A zakażenie 30, odporność. Czyżbyśmy nauki stracili? No cóż. Zobaczmy, Fox, co ty robisz? Ty odpoczywasz. Dlaczego? Pasożyty. O. Dobra, możesz się sam leczyć, to się sam wylecz. Tutaj widzę, droidy żwawo pracują. I teraz tak, najprawdopodobniej będę chciał zaczekać, aż przeciwnicy do nas dotrą, żeby spróbować obronić się tutaj. Mamy w ogóle jakiekolwiek pociski moździerzowe? Nie, nie mamy. Moment. Dlaczego wy leżycie? Albo wy nie byliście... Fox, co ty robisz? Naprawia uszkodzenia. Ale ja bym wolał, żebyś to rozebrał, a nie to naprawiał. To zróbmy inaczej, Fox. Wylecz Spidera, wylecz droidy. Dobrze, jak to zrobisz, to zajmij się przeniesieniem tego, a potem dam ci zadanie, żebyś mi to rozebrał, bo ja tego nie chcę naprawiać, ja chcę to rozebrać. Dobra, to masz troszeczkę zadań. Zobaczmy, jak tam nasza kolonia. Tutaj budowa wre. Gra działa zadziwiająco stabilnie jak na trzy mapy. To mnie bardzo cieszy, bo było zaznaczenie, że no tutaj też mam chyba zabraknie mi miejsca w więzieniu. Przy okazji WorkerBot przenosisz, zbiera, zbiera, przenosi, przenosi, przenosi. Dobra, to ty jak już przeniesiesz, to mi tutaj posprzątaj, bo tu jest straszny syf.
Nawet te wycieraczki nie są w stanie tego zatrzymać. To masz dużo zadań, więc cię zatrzymywać nie będę. A zobaczmy. Ty tutaj leczysz, czyli Spider jest już załatany. Tak, Spider jest już załatany. To mnie cieszy. Teraz tak, co my tu mamy? Mamy bloki wapienia. Tu jest marmur, a i tutaj daliśmy bloki wapienia. Dobrze. Tego droida zapomniałem też zabrać na wyprawę, ale w sumie to się odwlecze, to nie uciecze. Jak widać, 6 wystarczyło droidów. Battle droidów, gwoli ścisłości. Nowy rekrut, Jimmy. Wróciłeś do nas. Jej! Zobaczmy. Aha, bo to trzeba zlikwidować to jako medyczne, wówczas będzie mogła tutaj spać. Ale chyba i tak mi łóżek braknie. No nic, to jeżeli braknie łóżek, to mamy tu w razie czego jeszcze wolne, to parę damy na... Albo po prostu nie będziemy kombinować, po prostu zrobimy tutaj na środku miejsca do spania. I nie będziemy kombinować chociażby tu. Ostatecznie to są tylko więźniowie. Okej, co ty robisz? Konsumujesz dobry posiłek. Super. Okej. Nie ma sprawy. Jak mi to skonsumujesz... A, bo ty nie możesz nosić. Ty nosić nie możesz. Dobra, to w takim wypadku wrócimy cię tu, żebyś to rozebrał. Wykop mi też od razu to, skoro już tu będziesz. Jesteś dobrym kopaczem, więc nie powinno być w związku z tym problemów. Dobra, i w tej okolicy... A, jeszcze tu. Dobra, to masz zajęcie, Spider.
Co się dzieje? PS niskie. Ale nie tu. Sidearmu ci brakuje. A czy mamy jakiegoś fajnego? Mamy. Koloniści potrzebują leczenia. Dlaczego potrzebujesz leczenia? Aha. Śmiertelna choroba. Dlaczego masz... O. Ale to raczej jak już chodzisz, to raczej nie będzie z tobą problemów. Dlaczego ja to kazałem? Ciekawe. Dobra. Tu wszystko jest. Jakie tu mamy zwierzątka? O, tu. Warga. Puma. Kolejna puma. A tu mamy rysia i rysia. Ok. Tu mamy wilka. Widocznie lis sobie poszedł. A nie, jest jeszcze lis. Ok. I tu jeszcze coś jest. Wilk. Wilka chyba też ktoś chciał, jeśli dobrze pamiętam. Ale wilków chyba mamy. Mamy husky, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. O, warchlaki. Pumy mamy, nosorożce mamy. Mamy też trambo, jeżeli ktoś byłby chciał mieć jako zwierzątko trambo. Zresztą nie wiem, czy ja po tym odcinku nie będę kończył tej serii, bo seria się bardzo przeciągnęła i jeszcze nie wiem, czy faktycznie skończę na 90. odcinku, czyli bieżącym, jeśli mnie pamięć nie myli. Jeszcze się tylko upewnię. Ostatni odcinek był RimWorld 89, czyli to jest 90. Więc jeszcze nie wiem, czy skończę na tym, czy polecimy jeszcze do setnego. To wszystko zależy od tego, jak do tego będziecie podchodzić w sekcji komentarzy. Czy mi prądu brakło? Ojej, prądu mi brakło. Dobra. I kogo tutaj miałem? Szymon. Wezwij. A nim tam doczłapiesz, to liczę, że Amy włączy nam prąd. O. Dobra, tekstylia są nanowłókna, ale nie kupują. Okej, więc tak. Sprzedajemy tak. Lekką skórę możemy sprzedać. Nanowłókna nie chcemy sprzedać. Tkaninę możemy sprzedać. I to w zasadzie tyle.
Dobra. A, tutaj pomyślałem, że zrobię takie coś. Smutne wędrowanie. Serio? Ten fragment jest odcięty od zasilania. I tutaj są te dwa wantometryczne ogniwa zasilające. Więc to będzie takie dodatkowe zasilanie, jeżeli by dla droidów. To będzie przeznaczone tylko i wyłącznie dla droidów. Jeżeli by nagle brakło tutaj prądu, to żeby mogło się tutaj podejść i podładować. Do niczego więcej już w sumie mi te baterie nie przydają się. Jeśli chodzi natomiast o te lepsze szczurki, chociażbyś mi nie darował. O, jest, mamy jednego Fancy Rata. I on jest w... Dobra. Więc tak, zwierzątka, Fancy Rat. I na razie tutaj nie ma... Okej. I teraz tak, co zrobimy ze starymi szczurkami, kosiarz? Zabijemy je czy sprzedamy? Daj znać w komentarzu, którą opcję byś chciał. Natomiast temu damy na nick kosiarz. Jako pierwszy. Pierwszy, kosiarz, szczurek, sprzedawca Frotes. Moment. Czy tu był jeszcze jeden? Rymonie, pozwól mi tutaj. O tak, jest jeszcze ten. Dobra. Co masz mi zaoferowania? Bioniczną nogę, rękę nie chcę sprzedawać, drewnianej nogi nie. Dobra, zobaczmy, co tutaj się dzieje w tym. Tu widzę spider. Naprawia. Nie, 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 nie. Musiałem dać wymianę zepsutego. A, bo to nie jest... Ej, teraz. Rozbiórka, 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 kop, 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 kop. I tu też to wykop. Jak tam droidy się mają? A wiesz co? Sorry, że cię budzę, ale wybuduj mi to w pierwszej kolejności.
Dałoby się jakieś groby tutaj wybudować, ale nie chcę czasu marnować na to. Ciekawe, co je sprasowało. Gdzie jest głód? Kto jest głodny? Jimmy jest głodny. To idź coś zjeść. O, tutaj widzę ładnie naprawy idą. A co to jest? A, sztucer. Ktoś musiał zostawić. Że tutaj, bo się nie psuje, ale wciąż. Pełne ręce roboty. Ojej, chyba szczurek sobie, czy lisek sobie chyba poszedł, bo już nie widzę go tam. Szkoda. Odkryto obszar. Gdzie odkryto obszar? U. Ciekawe. Tu też coś jest. A, poproszę ciebie, tak, żebyś mi to zabrał. A, podnieś. O, to. A, nie ma miejsca. Dobra, to spróbujemy zrobić w ten sposób. O tak. Dobra, trochę więcej miejsca jest. I który droid tutaj miał to zgarnąć? Ty. Przenieś. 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 Przenieś i przenieś. Dobra. Za ile wy przyjdziecie? Za 2,6 dnia. Dobra. To ja w tym momencie zrobię przerwę i wrócimy, jak już będzie atak. Tak sobie czekałem, aż będzie można tutaj, aż będą mnie atakować tutaj. I zdarzyło się coś ciekawego, a mianowicie o wiadomości oferta rdzenia osobowości. I co przyznam, że jest dość interesujące. Mateusz?
A nie. Moment. Nie sprzedaż, protest. Shadow z frakcji humanistyczny Przymierze Krewnych. Okej. Okej. To wezwij mi ich. Zobaczymy, co będą chcieli za to. Tu jeszcze 3 godzinki, więc na spokojnie. Koszt 150. No dobra. Rdzeń osobowości. Ej. Tylko gdzie? O, dobra. O, nie ma daleko. Jak tylko uda się to obronić, to będziemy mogli wracając zahaczyć o to. No jak się nie uda, to trzeba będzie nową ekipę. No i oczywiście fala gorąca, bo jak żeby inaczej. 3 godzinki nam zostały, to myślę, że już tutaj przesiedzimy tutaj. Znowu chcesz się załamać, czy dopiero co się żeś się uspokoił? No niestety. Przy okazji zobaczmy, jak tam szczurek. A kosiarz wciąż jeszcze nie jest wytrenowany. Ani nie można go przypisać do nikogo jeszcze, niestety. To też nie można priorytetu dać, żeby on był w pierwszej kolejności tresowany. A weźmy sobie. Tylko gdzie? A tu. No dobra. No obóz bandytów jest w zasięgu, więc bez problemu będzie można go zniszczyć. O, a tymczasem wróćmy tutaj. Godzina. Dobra. Skoro godzina, to ja was wszystkich poproszę o zbiórkę mi tutaj, bo nie wiemy, z której strony przeciwnik zaatakuje. A wolałbym, żebyście nie byli dokładnie w miejscu, w którym on atakuje. Tak, jakoś tak, może trochę głupio, ale taki mam kaprys.
A najlepiej w ogóle zróbmy tak, obszar domu, usuń obszar domu stąd, usuń obszar domu stąd, stąd, stąd wszystko mi pousuwaj. Tu, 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 tu. I w tym momencie siedźcie mi tylko i wyłącznie w obszarze domu. Nie ruszajcie mi się stąd nigdzie dalej. Macie tutaj sporo do roboty, więc jak najbardziej ty w zasadzie to możesz dać od razu, daj to zwierzęciu do zapakowania. Ty daj to. Dobra. Tu zaatakowali, czyli od tej strony. A nie, bo oni w kilku miejscach. Moment, moment, moment. To jest pojedyncza kapsuła. Oj, przyznam, że wam szczerze jestem bardzo rozczarowany tym atakiem. Bo przecież mam na ten. Na bezlitosnym. No to oficjalnie jestem rozczarowany. Okej, ty tutaj. Spider tutaj. Teraz tak, tu jest dwójka, tu jest jeden, tu jest dwójka. Okej, a wasza dwójka chodźcie tutaj. A wasza dwójka od tej strony tak trochę głupio, ale chodź tutaj. Będziemy się bronić. Dobra, co ty masz? Dobra, to ty bardzo szybko. Gdzie ty idziesz? A? Dobra, widzę, że nie ma co. Tak się szykowałem na tą obronę, a to takie rozczarowanie.
Dobra, coś czuję, że tu lepiej zaatakować wręcz. No i tyle. Chwila walki i no, rozczarowany jestem w 100%. Okej. Uwięź. Albo nie, Fox, ty jesteś szybszy. Uwięź. Pozostali chyba zrobili pagib. No. Dobra, to polecenia, dopuść wszystko. No i zrobimy sobie karawanę i opuścimy ten padł łez. Chyba że spróbujemy w sumie 18 godzin do następnego. Dobra, zobaczymy, czy drugi atak będzie równie silny co ten pierwszy, bo jeżeli tak, to nie ma sensu, jeżeli nie, to mam na to, żeby zbudować? Mam. Dobra, to sobie tutaj to zabudujemy, żeby mi tego nie atakowali przez przypadek. Dobra, i widzimy się na drugim ataku. No i jestem z powrotem. Drugi atak zaraz się rozpocznie. Liczę, że będzie to trochę większe wyzwanie niż ten pierwszy był. Przychoza Rick. Niedożywienie. A, więźniowie się pobili. Nie ma was kto nakarmić? Spider, co ty robisz? O Boże. Dobra. Dobra, wyważ ty te drzwi i godzina. Albo wiesz co, nie będziesz ich wyważał. Pobijcie go.
No, Fox, dawaj. Brawo. A uwięź, tego ustabilizuj. Dobra, nic mu nie będzie. Dobra. To wy znowu chodźcie tutaj. I bo już za chwilę będzie. Kto jest głodny? Oszołomienie. Serio, Fox? Serio? Teraz? No, zawiodłem się na tobie. Dobra, ale mamy pozostałych. Liczę, że... Jeżeli, chyba że to będzie taki sam atak jak wcześniej, to wtedy którego nawet nie będzie trzeba specjalnie bronić. Się samo broni. Ale zobaczymy. Dobra, oficjalnie jestem rozczarowany tymi atakami. Wprawdzie są coraz mocniejsze, ale między Bogiem a prawdą to przecież są strasznie... No ale se przyznam, miejsce dobre wybrali do ataku. Tam, gdzie jestem akurat najmniej... No dobra, to spróbujemy. Chociaż już widzę, że szans nie mają. O, ale dostali. A Baxter, co ci jest? Dobra, wycofaj się. Mamy tu snajperkę? Mieliśmy, ale zapakowałem do któregoś ze zwierza. Dobra, żeby nie tracić czasu w to. No to oficjalnie jestem rozczarowany.
No dobrze, ja tutaj w takim wypadku dokończę jeszcze. Poczekam, aż Fox się uspokoi i będziemy w takim wypadku wracać do kolonii. A za dziś ja w każdym bądź razie ja chciałbym bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do Was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!